Ferrari ma wszystko, czego potrzeba, by wygrywać w Formule jeden. Pieniądze, historię, legendę, jedno z najlepszych zapleczy technicznych w sporcie i dostęp do topowych inżynierów i kierowców świata. A mimo to ostatni tytuł mistrzowski zdobyli w dwa tysiące ósmym roku. Od tamtej pory minęło prawie dwadzieścia lat. W tym czasie tytuły zdobywał Red Bull, Mercedes czy nawet McLaren potrafił wrócić z dołu stawki. Ferrari zawsze blisko, zawsze w grze i zawsze bez tytułu. Dziś spróbuję odpowiedzieć na pytanie, które od lat zadają sobie kibice ekipy z Maranello. Dlaczego Ferrari wciąż przegrywa? Będzie to historia problemu, który trwa od dwa tysiące ósmego roku. Lata dwa tysiące do dwa tysiące cztery Ferrari dominuje, Schumacher zdobywa tytuł za tytułem, pięć razy. Ferrari wyznaczało standard, do którego dążyły wszystkie inne zespoły w królowej motorsportu. Zanim dojdziemy do problemów, warto odnotować jeden fakt. Po dwa tysiące ósmym roku Ferrari nigdy nie spadło do środka stawki, prawie zawsze będąc w top trzy. Ten przypadek to nie jest case McLarena czy Williamsa, który spadł na samo dno. Ferrari nie jest ekipą środka stawki, to zespół, który regularnie jest blisko tytułu, ale nie potrafi go zdobyć. Fernando Alonso dwukrotnie walczył o tytuł do samego końca. Vettel w latach dwa tysiące siedemnastym i osiemnastym był w walce o tytuł i miał na niego realną szansę. Leclerc dwa tysiące dwudziesty drugi rok rozpoczął wręcz perfekcyjnie. Nie jest to film o nieudanych projektach, to jest film o zmarnowanych okazjach. Ferrari nie przegrywa dlatego, że jest słabe. Ferrari przegrywa, bo w kluczowych momentach sezonów zawodzi jako organizacja. Idealnym studium przypadku jest sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Start sezonu wyglądał jak spełnienie marzeń tifosi. Ferrari miało najlepszy bolid, Leclerc na pozycji lidera Mistrzostw Świata, Red Bull z błędami, Mercedes został w tyle. Potem tradycyjnie sezon posypał się jak domek z kart. Dwie awarie silnika na prowadzeniu, kara dla Leclerca z cofnięciem na koniec stawki, problemy ze sprzęgłem i na koniec legendarna Grande Strategia w Monako. Ferrari prawie zmierzało po dublet i z powodu własnych decyzji przegrało. Silverstone, Leclerc zostaje na starych oponach, rywale zjeżdżają po świeże. Kolejne stracone zwycięstwo. Węgry. Pole position, świetne tempo. Na bolid trafiają twarde opony, które kompletnie nie działają. Warto tutaj też odnotować, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim błędy samych kierowców nie odgrywały kluczowej roli w zdobyczach punktowych. Wyróżnia się tutaj błąd Leclerca z Grand Prix Francji, jednak w porównaniu do innych problemów miało to znaczenie marginalne. To nie były pojedyncze wpadki, to był powtarzalny schemat. I tu dochodzimy do jednego z kluczowych problemów Ferrari.
Przez osiem lat za strategię wyścigową w ekipie odpowiadała ta sama osoba – Inaki Rueda. W międzyczasie zmieniali się szefowie, kierowcy, projektanci i koncepcje bolidów. Jedno pozostawało niezmienne – szokujące decyzje strategiczne i brak realnych konsekwencji. To bardzo ważne, bo błędy mogą się zdarzać nawet najlepszym, ale jeśli te błędy się powtarzają, to jest to sytuacja, która obnaża problem strukturalny, rozmytą odpowiedzialność. Ferrari w ostatnich latach niezwykle rzadko mówi: to był nasz błąd i ktoś za niego odpowie. Jeśli już ktoś odpowiada, są to szefowie ekipy lub kierowcy. W ciągu ośmiu lat pracy Inakiego Ruedy szefami Ferrari byli Stefano Domenicali, Marco Mattiacci, Maurizio Arrivabene i Mattia Binotto. Oczywiście główną odpowiedzialność za słabe wyniki powinni ponosić ludzie wysokiego szczebla, bo to oni układają strukturę zespołu, ale w Ferrari nie wyciąga się z tych zmian żadnych wniosków. Poprzez strategię należy rozumieć nie tylko to, co się dzieje na torze, ale również szeroko pojętą strategię rozwoju ekipy. Procedura jest prosta. Coś nie działa, zmieniamy szefa ekipy i budujemy od zera. Problem w tym wszystkim jest taki, że ląd zarządu Ferrari jest wyjątkowo krótki. Wystarczy to porównać z odbudowywaniem McLarena czy Red Bulla po dwa tysiące czternastym roku. Wszystkie te odbudowy zajęły lata i nikt nie myślał o zmianie Christiana Hornera na innego szefa. Red Bull, mimo fatalnej jednostki napędowej, konsekwentnie poprawiał inne aspekty samochodu, ale również struktury organizacyjnej. Poprawiano infrastrukturę techniczną i spokojnie parli oni do przodu. Ostatecznie częste zmiany strukturalne w ekipie z Maranello powodują ciągłe wracanie do punktu wyjścia. Kolejny dowód na słabe zarządzanie? Lewis Hamilton. I to nie Lewis jest tutaj problemem. Ferrari znalazło złoty środek, złote dziecko, Charles Leclerc, bezwzględnie oddany czerwonej włoskiej rodzinie, i Carlos Sainz, rzemieślnik, ale bardzo szybki i stabilny w osiągach rzemieślnik, idealny numer dwa. Panowie świetnie się ze sobą dogadywali. Sainz spełniał rolę kierowcy numer dwa i jasne było, że w walce o tytuł Leclercowi ostatecznie nie przeszkodzi. Co najważniejsze, widział problemy ekipy i był jej oddany. Wtedy kierownictwo stwierdziło, że to doskonały moment na to, żeby Sainza się pozbyć i zatrudnić Lewisa Hamiltona. I okej, nie byłoby w tym nic złego. Ferrari zawsze chciało mieć u siebie najlepszych kierowców. Ale moment na zatrudnienie Hamiltona był fatalny. Po pierwsze, Hamilton najlepsze lata ma za sobą. Po drugie, Ferrari szykowało się do wejścia w nową erę technologiczną Formuły jeden. Nie potrzebowali oni bądź co bądź problematycznego Hamiltona u schyłku kariery. Sam sezon Hamiltona również był groteskowy. Momentami wyglądało na to, że w zasadzie tylko on chce zmiany we włoskiej stajni.
Jego głos, mimo długich lat doświadczenia w świetnie funkcjonującym Mercedesie, nie był wysłuchany. Hamilton zresztą nie jest jedynym takim przykładem w ich historii. Podobnie było z Vettelem, który chciał wprowadzić w ekipie pewne rozwiązania Red Bulla. Wtedy również nie został wysłuchany. Wiecie dlaczego? Ferrari ma kulturę własnej nieomylności. Oni są najlepszym zespołem w historii Formuły jeden. Co z tego, że ostatni duży sukces miał miejsce prawie dwadzieścia lat temu. Ferrari przespało moment, kiedy Formuła jeden zmieniła się z niszowego sportu z garażowymi ekipami w sport globalny, przynoszący ogromne zyski. Żeby odnieść sukces w tym sporcie, trzeba iść z duchem czasu i przyjmować struktury korporacyjne. Model działania ekipy z Maranello już się nie sprawdza. I warto tutaj powiedzieć coś, czego nie chce widzieć John Elkann. To nie kierowcy są problemem i to trzeba sobie powiedzieć jasno. Ferrari miało w swoich barwach jednych z najlepszych kierowców Formuły jeden. Alonso, Raikkonen, Vettel czy Hamilton. Wszyscy oprócz Raikkonena zdobywali tytuły Formuły jeden. Tylko nie w Ferrari. Czy oni nagle zapomnieli, jak się jeździ? Oczywiście, że nie. Charles Leclerc od lat pokazuje, że ma tempo na mistrza świata. Lewis Hamilton, mimo tego, że jest u schyłku swojej kariery, przyszedł do Ferrari jako siedmiokrotny mistrz świata z ogromnym bagażem doświadczenia zdobytego w ekipach mistrzowskich. Doświadczenia, które nie przełożyło się na nic. Problem tej ekipy moim zdaniem leży dużo wyżej. Kolejnym tematem wartym omówienia jest sposób zmiany przez ekipę kierowców. Najpierw ogromny transfer i pompowanie oczekiwań, później lata walki na linii kierowca-zespół i następnie pożegnanie w atmosferze co najmniej wątpliwej. Warto w tym miejscu odnotować, że w tym samym czasie występuje w tej ekipie duża rotacja szefostwa. To ogólny sposób radzenia sobie z problemami. Nie działa, więc zmień. Choć warto odnotować, że Ferrari ma zawsze plan B, a prawdziwe intencje zmian wychodzą do mediów po czasie. Całość tej karuzeli zmian rozpoczęła się po rozpadnięciu ostatniej dobrze funkcjonującej struktury, czyli trio Schumacher, Todt oraz Brawn. Luca di Montezemolo, skonfliktowany ze wspomnianą trójką, zatrudnił w ekipie Kimiego Raikkonena. Wcześniej nie mógł podważyć ich decyzji, bo dominowali w Formule jeden i nie miał do tego powodu. To ważne, bo zrobił to w momencie, kiedy Schumacher nie podjął jeszcze decyzji o swojej przyszłości. Podpisanie Fina niejako doprowadziło do wypchnięcia Schumachera z zespołu. Montezemolo dobrze opłacił Raikkonena, który zresztą w tamtym czasie wpisywał się do grupy kierowców z absolutnego topu. Zresztą to właśnie Raikkonen został ostatnim kierowcą Ferrari z tytułem, choć warto odnotować, że rok później, w dwa tysiące ósmym roku, został pokonany przez Felipe Massę. Kolejny na liście jest Alonso. Według doniesień Montezemolo rozmawiał z Alonso o kontrakcie już w roku dwa tysiące siódmym. Ostatecznie Alonso dołączył do ekipy w dwa tysiące dziesiątym po wypełnieniu kontraktu z Renault. Raikkonen odszedł z ekipy, zarabiając na zerwanym przedwcześnie kontrakcie i przeszedł do rajdów samochodowych. W czym tkwił problem z Alonso?
Ano Fernando jak to Fernando, nie gryzł się w język i robił to, czego Włosi nienawidzą. Krytykował zespół. Po cichu więc od dwa tysiące dwunastego roku negocjowano umowę z będącym na topie w latach dwa tysiące dziesiątym czternastym Sebastianem Vettelem. Przypominam, iż Alonso był wtedy w walce o tytuły. Nie było powodu, żeby go zmieniać. Vettel skorzystał na słabej formie Red Bulla i wykorzystał klauzulę odejścia. Alonso mocno negocjował warunki przedłużenia kontraktu i wymagał od ekipy klauzuli wcześniejszego odejścia. Ferrari po dwa tysiące czternastym roku miało problemy z silnikiem, Hiszpan chciał się po prostu zabezpieczyć. Pod koniec dwa tysiące czternastego z ekipą pożegnał się Montezemolo i zastąpił go Sergio Marchionne. Bez wahania przyklepał on transfer Niemca i przekreślił dalszą przyszłość Alonso w ekipie. Sytuacja podobnie wyglądała w przypadku odejścia Vettela, z tym, że po sześciu latach było to bardzo spodziewane. Ponownie rozmowy z Sainzem rozpoczęto już wcześniej po zakończeniu sezonu dwa tysiące dziewiętnastego. Vettel przez prawie rok wiedział, że to jego koniec. Sytuacja znów się powtórzyła w przypadku sympatycznego Hiszpana. Został on wypchnięty z ekipy po to, żeby zrobić miejsce dla Hamiltona, mimo tego, że ze strony kierowców w zespole wszystko działało wzorowo. Same rozmowy Elkanna z Hamiltonem również rozpoczęły się przynajmniej na rok przed transferem do Ferrari. Po opisanych sytuacjach widzę dużo analogii i powiązań ze słowami Elkanna po Grand Prix São Paulo. Ponownie obwiniani są kierowcy i ponownie próbuje się budować narrację o ich zastąpieniu, wypchnięciu Hamiltona na emeryturę i zastąpieniu go młodym Bearmanem albo próbie ściągnięcia Verstappena za Leclerca. Jednym z głównych problemów Ferrari i to zabijającym tą ekipę od lat jest kultura organizacyjna. W ekipie panuje kultura nieomylności, całkowicie zamknięta na krytykę. W momencie pojawienia się problemów nie naprawia się systemowo, tylko wskazuje winnego i usuwa go z organizacji. Wielu z byłych pracowników Ferrari wskazuje problem panującej w zespole defensywnej atmosfery oraz fakcie, jak ważne jest chronienie własnej pozycji. Kolejnym problemem jest brak otwartości na zewnętrzne wzorce oraz zmiany strukturalne w ekipie. Dla pełnego kontrastu spójrzmy na Red Bulla. Gdy Red Bull miał słabszy silnik lub podwozie, nigdy nie odpuszczał strategii, pit stopów i organizacji pracy. Ferrari, gdy miało słabszy samochód, zwalniało tempo, także mentalnie. Świetnym symbolem problemów przywódczych Ferrari była era Mattii Binotto, człowieka niezwykle kompetentnego technicznie, ale kompletnie niepasującego do roli lidera zespołu Formuły jeden. Brak zdecydowania, słaba komunikacja, publiczne usprawiedliwienie porażek, to wszystko przenikało cały zespół. W Formule jeden lider musi dawać jasny przekaz. Wiemy, co robimy i bierzemy za to pełną odpowiedzialność. Ferrari przez lata tego nie miało. Binotto chciał wprowadzić do Ferrari kulturę bez obwiniania, ale mu to kompletnie nie wyszło. Zamiast tego okazało się, że stworzył zespół, którym porażek nie był winny nikt. Po odejściu Binotto stery przejął Frédéric Vasseur, człowiek, który otwarcie mówi o potrzebie zmiany kultury i wprowadzenia środowiska, którego nie udało się wdrożyć poprzednikowi.
Przenieśmy się teraz w czasie, do ostatnich sezonów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Ferrari do samego końca walczyło o mistrzostwo konstruktorów, przegrywając je ostatecznie o zaledwie czternaście punktów. Można wręcz powiedzieć, że kończyli sezon z jednym z najlepszych bolidów w stawce. Mieli świetny punkt wyjścia, Leclerc na fali wznoszącej, siedmiokrotny mistrz świata w zespole. I wtedy zapadła decyzja, która z perspektywy czasu okazała się fatalna. Zmiana koncepcji samochodu na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Już od testów przedsezonowych było widać, że coś jest nie tak. Problemy z balansem, problemy z tyłem samochodu, problemy ze zużyciem podwozia i podwójna dyskwalifikacja w Chinach. S F dwadzieścia pięć miało potencjał, był, jednak był on bardzo trudny do odnalezienia. Oprócz problemów ze zużyciem deski pod podłogą, co w konsekwencji wymusiło podniesienie auta, jak wiemy w erze efektu przypowierzchniowego podniesienie samochodu to jedna z gorszych decyzji do zrobienia. Kolejny problem to bardzo wąskie okno pracy. Samochód pracował dobrze w specyficznych warunkach i w bardzo małym zakresie ustawień. Sam samochód projektowany był, co zrozumiałe, pod Leclerca i charakteryzował się mocno dociążonym przodem, co znowu mocno limitowało Hamiltona, który cierpiał z powodu niestabilnego tyłu. Ferrari, aby ograniczyć pracę nad autem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zrezygnowało również z rozwoju aerodynamiki podczas sezonu kosztem aktualizacji zawieszenia. Według plotek i doniesień duża część kadry inżynierskiej uważa to za błąd i widzi tutaj mocne pole do poprawy charakterystyki auta. Ferrari długo liczyło, że nowe tylne zawieszenie odmieni sytuację. Nie odmieniło. Auto co prawda poprawiło charakterystykę tyłu, ale nie przyniosło to realnej poprawy w wydajności całego pakietu. Zawieszenie oprócz zmiany jego wysokości ma mały wpływ na wydajność aerodynamiczną. Sezon był w praktyce stracony. Do tego powróciła odwieczna zmora ekipy, czyli strategia. Niezdecydowanie, niezrozumienie inżynierów z kierowcami, błędy w poleceniach zespołowych oraz wybór nieodpowiednich opon. Kulminacją było ratowanie sytuacji z deską Leclerca zwiększeniem ciśnienia w oponach podczas Grand Prix Węgier, co kosztowało go nie tylko podium, ale być może nawet i zwycięstwo. Często mówi się, że w Formule jeden trzeba osiągnąć doskonałość, żeby zdobyć tytuł. McLaren pokazał w tym roku, że to wcale nie jest prawda. Byli do ogrania, co świetnie pokazał Max Verstappen. Sam Red Bull również miał problemy organizacyjne. Wystarczyło poprawić samochód z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i iść po swoje. Ferrari chciało zrobić to po swojemu. Lepiej. Kolejną sprawą jest to, że poprzedni sezon był sezonem z najmniejszymi różnicami pomiędzy zespołami w historii. Każdy, nawet najmniejszy błąd skutkował spadkiem o kilka pozycji. Hamilton w Baku stracił jedynie trzy dziesiąte sekundy do pole position i zajął w kwalifikacjach P dwanaście. A przypominam, jak trudne w końcówce poprzedniej generacji samochodów było wyprzedzanie, nawet na takim torze jak Baku.
Tak ściśnięta stawka jeszcze mocniej zwiększa konieczność odpowiedniego trafienia z ustawieniami samochodu. Często mówi się, że w F jeden chodzi o każdą jedną dziesiątą sekundy. W zeszłym roku rzeczywiście robiła ona potworną różnicę. Ferrari porzuciło rozwój samochodu w drugiej części sezonu, co było dobrą decyzją patrząc na skalę zmian technologicznych na dwa tysiące dwudziesty szósty. Uwydatniało to stratę czerwonych w drugiej części sezonu. Przez pół roku zmagali się oni z popsutym samochodem, bez możliwości jego poprawy. Tym bardziej warto odnotować te pojedyncze świetne wyniki. Pole position i zwycięstwo Hamiltona w sprincie w Chinach, sześć razy podium Leclerca i pole position podczas weekendu na Węgrzech. W tym samym czasie zaczęły się pojawiać napięcia na linii kierowcy-zarząd. Wypowiedzi Elkanna po Grand Prix São Paulo zostały odebrane jako bezpośrednia krytyka Leclerca i Hamiltona. Prezes chwalił inżynierów i mechaników, a jednocześnie sugerował, że kierowcy powinni mniej mówić, a bardziej się skupić. To bardzo zły sygnał. W Formule jeden, jeśli zespół publicznie dystansuje się od swoich liderów, zaufanie zaczyna pękać. Leclerc i Hamilton zrozumieli jedno: jeśli projekt się nie powiedzie, to oni będą pierwszymi, na których spadnie odpowiedzialność. To niszczy zaufanie, a bez zaufania nie wygrywa się w Formule jeden. Elkann nie zauważył w całej swojej wypowiedzi, że w tym roku akurat problem leżał w bolidzie. Spójrzcie zresztą na to, jak z autem w końcówce sezonu walczył Leclerc. Czy tak jedzie kierowca, któremu nie zależy? Poza tym Monakijczyk w wielu momentach sezonu wyciskał z samochodu sto procent osiągów. Hamilton, wyłączając fatalną końcówkę, nie odstawał bardzo mocno osiągami od Sainza w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i potrafił pojechać solidnie. Tak, wiem, to mało jak za tą cenę, ale to Ferrari wybrało Hamiltona. Hamilton również sygnalizował potrzebę zmian w ekipie i próbował przenieść do Ferrari standardy z innych ekip, w których pracował. Podobnie jak w innych opisywanych tutaj przypadkach, spotkało się to z niezadowoleniem innych członków ekipy. Schumacher, Raikkonen, Alonso, Vettel. Każdy z nich był liderem. Każdy z nich po kilku latach został wypchnięty lub zastąpiony kolejną nową nadzieją. Ferrari zawsze ma plan na następnego lidera wśród kierowców oraz szefów ekipy. Rzadko ma plan na stabilność. Brak stabilizacji doskonale widać nie tylko po szybko zmieniających się szefach i kierowcach, co mocno kontrastuje z Mercedesem czy do niedawna z Red Bullem, ale również po konstrukcjach włoskiej stajni. W dwa tysiące czternastym roku Ferrari do rywalizacji wystawiło F czternaście. Samochód z ogromnymi problemami z podsterownością i nadsterownością. P cztery w generalce z zaledwie dwoma podiami Alonso. Potem było S F piętnaście i szesnaście, które zapewniły odpowiednio P dwa i P trzy. S F siedemdziesiąt i siedemdziesiąt jeden pozwalały ekipie walczyć o Mistrzostwo Świata. Zakończyło się to jednak dwoma tytułami wicemistrzowskimi. S F dziewięćdziesiąt miało obiecujący początek sezonu, lecz z powodu ugody silnikowej osiągi samochodu spadły w drugiej jego części. Na S F tysiąc i P sześć w generalce spuśćmy po prostu zasłonę milczenia.
S F dwadzieścia jeden teoretycznie P trzy, ale trzeba stwierdzić, że był on bliżej środka stawki niż czołówki. Później było P dwa i P trzy i ponownie P dwa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z walką o tytuł do samego końca. Ogólnie można stwierdzić, że na przestrzeni ery efektu przypowierzchniowego, wyłączając ostatni sezon, Ferrari budowało naprawdę solidne samochody. Oczywiście Ferrari cierpiało na różne przypadłości, ale same auta, za które w dużej mierze odpowiadał Enrico Cardile, były konkurencyjne. Jest jeszcze jeden czynnik, który mocno wpłynął na formę techniczną Ferrari. Ograniczenie testów samochodów na torze po roku dwa tysiące ósmym. Ponadto nie do końca udało się im wykorzystać potencjał z symulacji komputerowych, które okazały się dla nowożytnej Formuły jeden kluczowe. Od momentu wzrostu znaczenia C F D Ferrari ciągle nadrabia zaległości i znajduje błędy w korelacji danych. Później przyszły nowe hybrydowe jednostki napędowe, które również okazały się co najmniej problematyczne. Kiedyś w czasach większych różnic budżetowych, jeśli był problem z samochodem, wystarczyło zrobić dodatkowe dziesięć tysięcy kilometrów na Fiorano. Teraz wszyscy mają narzędzia do tego, żeby poprawić swoje konstrukcje, a pieniędzmi wszyscy mogą rzucać w bolid podobnie z powodu limitów budżetowych. Nie pomogła również era hybrydowa i forma, z jaką silnik Mercedesa w nią wszedł. Ferrari musiało przełożyć duże zasoby, żeby nadgonić różnicę mocy i osiągów do niemieckiej ekipy. Wcześniej nie pomógł im przepis zakazujący rozwoju jednostek V osiem. Ferrari zna się na silnikach i to właśnie tutaj na przestrzeni lat zyskiwali przewagę. Kolejna sprawa to presja. Ferrari jest pod ciągłym ostrzałem mediów, zawsze na świeczniku. Każdy, nawet najmniejszy błąd rozkładany jest na czynniki pierwsze. To nie tak, że innym ekipom nie przydarzają się słabe okresy, na przykład Mercedes, McLaren, Williams czy wspomniany już wcześniej Red Bull, z tą różnicą, że o tych problemach nie mówią wszyscy z taką intensywnością jak w Ferrari. Ferrari każdy błąd waży więcej, przekonali się o tym niezliczeni szefowie ekip, główni projektanci czy kierowcy z Sebastianem Vettelem na czele. Jest jeszcze jeden aspekt. Lokalizacja. Problemem Ferrari jest brak bazy w Anglii, sercu współczesnej Formuły jeden. Dlaczego? Ciężko przekonać dobrą kadrę do zmiany zamieszkania i przeprowadzkę do Włoch. Pokazuje to jasno chociażby przypadek Adriana Newey'a, dla którego był to olbrzymi problem. Ktoś z taką reputacją jak Newey czy Whitley nie musi decydować się na Ferrari, jeśli ma pod ręką osiem innych ekip bez konieczności zmiany życia. Problem uwydatnia limit budżetowy, bo z limitu wyłączeni są trzej najlepiej zarabiający pracownicy. Jeden z argumentów, czyli rzucanie w nich pieniędzmi, odpadł. Ferrari w ostatnich latach straciły również kilku naprawdę ważnych ludzi. Wolf Zimmermann był w dużej mierze odpowiedzialny za architekturę silników Ferrari, które uznawane są raczej za dobre konstrukcje. Przeszedł on do projektu Audi. Enrico Cardile również pożegnał się z ekipą, a jego wpływ był momentami niedoceniony.
Vasseur oczywiście zareagował wyciągnięciem inżynierów z Renault, bo dzięki temu, że fabryka w Viry upadła, to byli oni pozbawieni konieczności odbywania urlopu ogrodowego. Samo Ferrari zablokowało szybsze przejście Cardile do Astona, ale jego wpływ na S F dwadzieścia pięć był ograniczony i myślę, że widać to w osiągach samochodu. Enrico był człowiekiem Ferrari, który doskonale rozumiał ten zespół i kulturę w nim panującą. Taka strata na pewno była jednym z czynników spadku formy ekipy z Maranello. Dlatego sezon dwa tysiące dwudziesty szósty jest tak kluczowy. Nowe regulacje, nowe silniki, nowy punkt zerowy. Ferrari ma wszystko, by się w nie wstrzelić. Doświadczenie w silnikach, partnerstwo z Shellem, porzucony wcześniej rozwój obecnego bolidu, by skupić się na przyszłości. Jeśli dwa tysiące dwudziesty szósty się uda, większość problemów zostanie zamieciona pod dywan. Jeśli się nie uda, czeka nas rewolucja personalna, odejście Vasseura, być może odejście Hamiltona, a nawet po raz pierwszy realne ryzyko, że Leclerc zacznie szukać szczęścia gdzie indziej. Warto tutaj odnotować poprawę, jaka nastąpiła w ostatnich latach. Vasseur doprowadził do znacznej poprawy ekipy w pit-stopach, z groteskowych sytuacji, jakie trafiały się ekipie w pitlane, stali się najlepsi na przestrzeni sezonu. Ekipa dalej znajduje się w czołówce, jeśli chodzi o obiekty technologiczne, budżet oraz ogólną ambicję i głód wygrywania. Tutaj nie ma czego poprawiać, potrzebują wizji i twardego przywódcy, który popchnie ten zespół w przyszłość. Na plus ekipy zagra również wbrew pozorom P cztery w Mistrzostwach Konstruktorów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzięki temu mają o piętnaście procent więcej czasu w tunelu i C F D, a w nowej generacji rozwój aerodynamiki będzie i dynamiczny, i kluczowy. Ogólnie początkowy okres regulacji pod kątem aerodynamiki jest kluczowy i potrafi ustawić zespół w pozycji uciekającego albo goniącego na kilka najbliższych lat. Patrz problemy Mercedesa z konstrukcją po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Trzeba też powiedzieć, że jeśli Ferrari chce wrócić do walki o tytuły i wytrzymać wyścig zbrojeń, musi zacząć podejmować dużo bardziej ryzykowne decyzje w kwestii rozwoju samochodu. Żeby doprowadzić do odwagi w innowacjach, Vasseur musi zdjąć presję z inżynierów, musi istnieć pełne zaufanie. Członkowie ekipy nie mogą czuć, że zostaną obwinieni za ewentualne błędy, bo to doprowadzi do stagnacji i wybierania bezpiecznych rozwiązań. Bezpieczne rozwiązania nigdy nie będą szybkie w warunkach mocno zbliżonej stawki. Poprzednia tak długa przerwa w zdobywaniu tytułów trwała dwadzieścia jeden lat i zakończyła się głęboką restrukturyzacją zespołu i objęciem szefostwa przez Jeana Todta, zatrudnieniem Rossa Browna, Rory'ego Byrne'a w roli głównego projektanta i Michaela Schumachera. Dzięki tej czwórce nastąpił okres dominacji włoskiej stajni, którą przebił dopiero Mercedes w erze hybrydowej.
Trzeba jednak jasno powiedzieć, że dojście do tej dominacji zajęło wspomnianym panom ładnych kilka lat budowania struktury od zera. Od zatrudnienia ich w dziewięćdziesiątym szóstym roku musieliśmy czekać aż do dwutysięcznego roku na owoc tej współpracy. Ferrari nie potrzebuje lepszych kierowców, nie potrzebuje większego budżetu, nie potrzebuje kolejnej legendy. Ferrari potrzebuje zmiany sposobu myślenia, potrzebują zmiany kultury, dynamiki i wyrazistego, twardego szefa. Szefa, który będzie miał na tyle charyzmy, żeby oprzeć się naciskom zarządu i móc postawić na swoim. Jeśli spojrzymy na szefów Ferrari z ostatnich lat, zobaczymy fachowców w swoich dziedzinach, o ogromnych kompetencjach. Problem w tym, że nie w zarządzaniu zespołem na poziomie Molocha z Maranello. Bo w Formule jeden nie wygrywa ten, kto ma największą historię. Wygrywa ten, kto najlepiej funkcjonuje jako zespół. I Ferrari najlepiej funkcjonowało właśnie za czasów Schumachera, Todta i Browna, kiedy było zarządzane przez niewielką i zorganizowaną grupę odizolowaną od wielkiej polityki kierownictwa. A może trzeba na to spojrzeć przez pryzmat nie tego, co Ferrari robi źle, tylko tego, co inni robią po prostu lepiej? A teraz pytanie do Was. Czy Ferrari kiedykolwiek wróci na szczyt bez głębokiej zmiany sposobu myślenia? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli odcinek był wartościowy, zostaw łapkę i subskrypcję. Do zobaczenia!